Kto w związku ma zawsze rację i dlaczego teściowa? Moja teściowa ma zawsze rację, dlatego że jest na Ukrainie i mówi po ukraińsku.
Ha.
I ja rozumiem to, co ja chcę zrozumieć po prostu.
Jaki jest klucz do serca mężczyzny? No, na to pytanie najbardziej, najlepiej chyba odpowie moja już żona. I co, kochana żona, powiesz?
Po prostu ja pasuję do twojego zamka i jestem jedynym kluczem, który do ciebie pasuje.
O, no właśnie, tak jest.
Po prostu.
Pawełku, zacznie mama do ciebie mówić. Słuchaj, trzy złote rady, wy-, wylosowałam trzy złote rady mam ci przekazać, więc y, słuchaj, e, pamiętaj, dbaj zawsze o swoją żonę, bo to masz największy skarb w domu. Kochaj, szanuj, przychodź zawsze do domu, nawet nad ranem, ale przychodź, pamiętaj, pamiętaj, nigdzie tam nie tego, nie szwendaj się. No i co? No kochaj swoją żonę, najważniejsze. Szanuj i, żo- i kochaj.
Siema.
E, dokończ zdanie. Para młoda jest zarąbista.
Najlepsza.
Najlepsza. Każdy osobno i...
I nikt, nikt w życiu się tak nie zgadza dobrze jak, jak oni, myślę.
Nie przerywaj mi. Każdy osobno i razem wspólnie są kochani, cudowni, młodzi, piękni, zrelaksowani i fantastyczni.
Tak. Tak. I wiedzą, i wiedzą, co w życiu jest ważne.
Tak. I życzymy Wam dużo, dużo miłości, e, fantastycznych chwil, słońca, e, pieniędzy.
Ej, bo czas leci. A ja mam jeszcze pytanie.
Dobra.
<laughs> Co zrobić, kiedy ona się obrazi? Ja myślę, że uciekać.
Dobra, zaczynam. No. Gdzie najlepiej uciec przed gniewem kobiety? Otóż Pawełek, nie ma co uciekać, tylko trzeba się zmierzyć z problemem. Przeprosić na kolanku, pocałować w rączkę, w policzek, buziaczka dać i po prostu wszystko będzie dobrze.
Który mężczyzna jest najprzystojniejszy na weselu i, i dlaczego pan młody? No to otóż pan młody na, jest najprzystojniejszy, ponieważ jest moim bratem bliźniakiem. <laughs> Jest.
Jak najlepiej zakończyć kłótnię? Szczerze powiedziawszy, nie mam w tym zbyt bogatego doświadczenia, albowiem jesteśmy dopiero trzydzieści cztery lata po ślubie i jakoś nie było do tej pory okazji. W zasadzie wydaje mi się, że najlepiej nie zaczynać, ale jeżeli już, to w zasadzie żona się ze mną kłóci, a nie ja z nią.
Teraz ja. Jak najlepiej przeprosić męża? Po prostu, to jest bardzo proste pytanie. Mąż mnie przeprasza, a ja mu wybaczam. Wszystkiego najlepszego dla młodych i buziaczki.
Cześć, pa.
Czego unikać w małżeństwie? Paweł, radzę ci unikać rozrzuconych skarpetek na podłogę, bo to generuje konflikty.
Konflikty to mało powiedziane, ale wiele problemów, ale to tak na marginesie, Paweł, totalnie się tym nie przejmuj. E, w sensie tak, sprzątaj. Sprzątaj skarpetki z podłogi. E, niech wasze małżeństwo będzie jak Tommy Lee Jones w Ściganym, to jasne. E, I bądź jak Wąski w Killerze i jego mafia też, czyli musi być debeściak. I to pamiętaj, tak? E, I tyle, no. Kochajcie się, szanujcie się, bo to jest bardzo ważne, szanować się. No i dbajcie o siebie, no i na pewno wszystko się ułoży, nie? Trzymajcie się, hej.
Cześć! <laughs> Co jest najważniejsze w małżeństwie? No oczywiście żona i nie wiem, co mam więcej powiedzieć.
O. Cześć Natalia, cześć Łysy, tu Baza, zgłaszam się. Słuchajcie, mam takie zadanie tutaj, żeby złożyć wam życzenia na dwudziestą rocznicę ślubu. E, więc co mogę życzyć? No, żeby się w końcu dzieci wyprowadziły z domu, e, żeby Łysy w końcu wyremontował chatę, żeby Natalia nie musiała mu co rok e, tego przypominać. No ale tak naprawdę to żebyście się dalej tak kochali jak przez te dwadzieścia lat i kolejnych przynajmniej dwudziestu lat w szczęściu, w zdrowiu i wszystkiego, czego sobie życzycie od Bazy i Natalii i nieobecnej tu Poli.
Co zrobić, kiedy ona się obrazi?
Co zrobić?
Co zrobić?
Normalnie nie reaguję, ale zrobić tak, żeby się, od...
A właśnie trzeba, za, trzeba zareagować.
żeby się odbraziła, nie?
Trzeba zareagować, właśnie trzeba przytulić, wyczaić, kiedy, kiedy już się mniej obraża i wtedy podchodzić.
Dziękuję, czterdzieści lat robiłem błąd, ale teraz się poprawię. Trzy cechy idealnego męża.
Czułość.
Jarek, Jarek, Jarek.
<laughs> Kochający, kochający, kochający.
No właśnie, to cały ja.
Czasami.
To dobrze. Ponieważ perełka może to będzie w przyszłości. Ten sznur, który mi tu wisi, to jestem starostą, dlatego mi tak wisi. Eee, perełka, jak będzie to w przyszłości oglądać, jak nas już nie będzie, to pozdrowienia.
Kochamy cię.
Kochamy cię, perełko. Samych szczęśliwych chwil. Obyś trafiła tak, jak twoja mamusia trafiła. Bez fałszywej skromności.
Lepiej nawet.
Lepiej nie można trafić.
Agnieszko, lepiej, żebyś trafiła.
Samych szczęśliwych <laughs> chwil, perełko.
Co Ci się najbardziej podoba na weselu? Mogłabym powiedzieć wiele, co mi się podoba o całym miejscu, otoczeniu, ślubu w plenerze, fantastycznym namiocie, basenie, ale tak naprawdę najbardziej podoba mi się to, jak na siebie patrzycie. Każda kobieta chciałaby, żeby mężczyzna tak na nią patrzył i myślę, że, że w drugą stronę tak samo działa. Po prostu jest to niesamowite, co macie w oczach, piękną miłość i żeby została z wami na zawsze.
Bez maczugi. No.
Drodzy Państwo, ja mam tutaj takie pytanie. Który mężczyzna jest najprzystojniejszy na weselu i dlaczego jest to pan młody? No to wiadomo, Badyl. No jesteś najpiękniejszy, bo jesteś tak, a, najwyższy, masz jedyny smoking i C, no kochasz tutaj moją przyjaciółkę, jesteś dobry dla niej, no nie narzekam jej, więc y, bardzo cię szanuję za to i jesteś super.
Dobra, niech tak zostanie, nie będę tu się sprzeczał. Ja mam pytanko, co to jest kłótnia? No kłótnia to jest wtedy, gdy wychodzisz z przyjaciółmi, tak jak z tobą, mój drogi bracie, na przykład na mecz, no i małżonka właśnie ma teraz prawo, żeby cię opitolić. I pamiętaj, że tak będzie zawsze. Buziaki dla was.
Okej.
Cześć.
Mamy dwa cudowne pytania wylosowane.
Tak, na pierwsze odpowiem może Kuba. O czym nie można zapominać w małżeństwie?
O racie kredytu.
No nie można.
Oraz drugie, e, najpiękniejsze słowa, jakie można powiedzieć drugiej osobie.
Generalnie zaczniemy od tych, które nie można powiedzieć drugiej osobie. Nigdy, Paweł, nie mów Asi, jeżeli założy ładny strój, że jest w nim uroczo. A tak na poważnie, to chyba najpiękniejsze słowo, które możecie sobie powiedzieć, to ufam ci. I życzę wam, żebyście mówili to sobie.
Jak najlepiej przeprosić żonę? Kupić dobry ciuch, zaprosić na dobrą imprezę i postawić dużo drinków.
O. Co? Gdyby tak było jeszcze.
Gdzie para młoda powinna wybrać się w podróż poślubną? Ja myślę, że na Zanzibar, bo tam udają się wszystkie gwiazdy i tam właśnie powinniście się udać.
Kto w związku ma zawsze rację i dlaczego teściowa? W związku ma rację zawsze teściowa, ale pana młodego. Czyli Pawełku, zawsze rację będzie miała pani Wioletka, ale masz świetną teściową.
Jaki jest największy błąd początkującego męża? Taki, że zawierza młodej żonie i wszystko jej opowiada, jak to było przed i po. To tyle. Dziękuję.
O, jaki jest klucz do serca kobiety?
No, dobry.
Do serca kobiety kluczem moim zdaniem to jest uczciwość i miłość.
O, no może być.
Tak.
A to my tu siedzimy, popatrz, popatrz.
To jest O matko.
Taki sam.
No widzisz.
Ojej, gdzie życzymy wygrania w totolotka, który dostaliście od nas.
A, a ja życzę młodej parze dużo szczęścia, dużo miłości, dużo szczerości, no i w ogóle wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego dobrego na całe życie, od początku do końca.
Tak. Żeby byli szczęśliwi i zdrowi.
O, żebyśmy my mogli jeszcze być, a już nie, nie wykraczam.
To będzie wszystko. No to tyle.
Do pięćdziesięciu lat, no to co?
Stop, okej. Stop, tak?
Stop, dziękujemy.
Czego nigdy nie mówić mężczyźnie? Że łysieje, bo i tak się dowie.
Jak najlepiej zakończyć kłótnię? Najlepiej to jest się w ogóle nie kłócić. Prawda? Ale możecie zastosować nasz sposób dobry, który praktykujemy, i to jest taki, że jak jesteście pokłóceni, to nie możecie położyć się spać.
Kochani goście, jesteście wspaniali.
Kochani wszyscy, tak, jesteście wspaniali, bardzo się cieszymy, że wszyscy tutaj jesteście, bez was e, nie byłoby tak wspaniale po prostu. To, to miejsce staraliśmy się tak dobrać, żeby wy, wy, żebyście wy wszyscy się dobrze czuli i jak najlepiej tutaj bawili. I mam nadzieję, że, że, że tak jest.
I strasznie was wszystkich kochamy. Jesteśmy niezmiernie wzruszeni, że, że mogliście tu być z nami mimo różnych przeciwności ostatnich. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Chcesz, żeby Pokój Wspomnień zjawił się również na waszym weselu? Wypełnij formularz na naszej stronie i zarezerwuj wasz termin, zanim zrobi to ktoś inny. Klienci rezerwują termin nawet dwa lata wcześniej.